W ostatnich tygodniach miało miejsce naprawdę sporo nowych wydań whisky. Pełną listę z ostatnich paru tygodni możecie teraz zobaczyć przed sobą na ekranie i jak widzicie, jest ona naprawdę spora. Dokładnie dwadzieścia pięć pozycji, z czego większość to naprawdę ciekawe i dobrze zapowiadające się premiery. I tu pojawia się mały problem. Gdybym miał je wszystkie szczegółowo omówić i przedstawić, nie starczyłoby nam dnia. Dlatego dziś, całkiem subiektywnie, wybiorę pięć najciekawszych, najbardziej wartościowych i powiem Wam, co w nich jest naprawdę wow. Jesteś tego ciekawy? Zapraszam na Whisky Update. Pierwsza propozycja to Compass Box Flaming Heart twenty-fifth Anniversary. Jubileuszowa edycja kultowej serii Blended Malt od Compass Box, całkowicie torfowa, bez nietorfowych maltów, z beczek po bourbonie czy sherry. Dymna moc Laphroaiga, Taliskera oraz Benriach z finiszem w nowym francuskim dębie. Propozycja numer dwa. The Last Drop twenty-two Years Old Japanese Blend Malt. Pierwsza japońska whisky w historii The Last Drop. Limitowana, dwudziestodwuletnia mieszanka maltów z Japonii. Marka znana z ultra rzadkich edycji, więc mamy tu poniekąd rarytas inwestycyjny oraz kolekcjonerski. Propozycja numer trzy. Macallan Distill Your World, Hong Kong. Limitowana edycja celebrująca kulturę oraz kulinaria Hongkongu. Wydanie ekskluzywne z estetyczną butelką i narracją wokół jednej z największych azjatyckich metropolii. Propozycja numer cztery. Booker's Barry's Batch. Pierwszy batch Booker's w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Klasyczna bomba smakowa w cask strength. Tym razem poświęcony wieloletniemu pracownikowi destylarni. Piątą i ostatnią propozycją na dziś Old Dominick seven Years Old Single Barrel Wheat Whiskey. Pierwsza pszeniczna whisky destylowana w Memphis od czasów prohibicji. Single barrel, mash bill osiemdziesiąt trzy procent wheat oraz potężna moc. Nietypowa i ciekawa alternatywa dla klasycznych bourbonów. Na dziś to już wszystko, co miałem dla Was do zaprezentowania. Macie jakiegoś swojego faworyta? A może któraś whisky Was bardziej zaciekawiła? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz kciuk w górę i widzimy się w następnym odcinku. Whisky Update. Napijmy się wiedzy z innej beczki.